Będziemy testować po obiedzie.
No musi trochę ostygnąć, nie? Super.
Myślę, że z tą frużeliną.
Tak. Ale ja bym dała chyba mniej cukru do tego ciasta osobiście.
Idealnie.
W sensie mniej słodzika. Bo frużelina sama w sobie jest mega słodka.
Jest słodka. Mhm.
Go.
Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Kinga, a Wy trafiliście na kanał Keto Travelers. Słuchajcie, wracamy do kuchni. Wracamy pełną parą. Przepraszam bardzo, pomyliłam. Za kamerą moja cudowna, wspaniała małżonka Beatka, jako support.
Witam Państwa serdecznie z drugiej strony kamery.
Słuchajcie, dzisiaj będzie słodycz. Będzie to ciasto takie a la drożdżówka. Nie wiem, jak to nazwać. Robiliśmy coś podobnego już kiedyś na kanale, ale ten przepis znalazłam na Instagramie. Ona ciągle gotuje. Ma bardzo fajne przepisy, więc stwierdziłam, że zrobimy też u nas na kanale, żeby pokazać też naszym widzom. Słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Do ciasta będziemy potrzebowali niedużo składników. Po pierwsze, 5 jajek. Potrzebujecie mieć oddzielone białka od żółtek. Białka będziemy zaraz ubijać. 60 g mąki kokosowej, 200 g mleka kokosowego tłustego, 60 g słodzika, w tym przypadku jest to truvia.
Tak, to jest mieszanka erytrytoli.
Jak widzicie, znalazłyśmy już puder, więc nie będzie nam zgrzytać między zębami.
W pudrze.
Do tego frużelina. Słuchajcie, jest to coś, co znalazłyśmy dzisiaj w sklepie całkowicie przez przypadek. Byłyśmy w sklepie, żeby znaleźć białko smakowe, tak to się nazywa, słodzone erytrytolem, albo i że nie ma, wcześniej ściągali ze Stanów, a po Brexicie jest jak jest.
Tak, słodzone stewią.
Także mamy tutaj tą frużelinę. Frużelina jest z owoców leśnych i jest słodzona czym?
Erytrytolem.
Erytrytolem.
Sorry.
I do tego mamy proszek do pieczenia, pół łyżeczki potrzebujemy proszku do pieczenia. A to będzie nasza kruszonka, to jest 20 gramów masła i 20 gramów mąki kokosowej. Także to są wszystkie składniki, które są potrzebne. Teraz zabieramy się, będziemy zaczynać od ubijania białek na sztywną masę, więc żeby Was nie zanudzać, to pokażemy Wam tylko część tego. A potem będziemy po prostu mieszać wszystkie składniki do foremki. A w międzyczasie jeszcze mam odpalony piekarnik na 180 stopni i będziemy piec około 30 minut, ale to potem Wam powiem. Także ja się zabieram za pracę ciężką. Będę ubijać białka. A, tym trzymam. No dobrze, wydaje mi się, że jest sztywna. I teraz dodajemy po kolei wszystkie składniki, oprócz frużeliny, bo to pójdzie na sam koniec. Czyli dodajemy słodzik, mąkę kokosową, mleko kokosowe, I pół łyżeczki proszku do pieczenia. I to razem wszystko mieszamy. Pół łyżeczki proszku. I teraz to wymieszamy.
Tym samym ustrojstwem.
Na małych obrotach. Tak, żeby nam się słodzik rozpuścił. I dodaję żółtka teraz. W związku z tym, że słodzik był w pudrze, to myślę, że jest to już wymieszane. Jeszcze może zbierzemy tylko to po bokach i szybko przemieszamy. Ja nie wiem, czy to ma być taka konsystencja. Mamy taką foremeczkę przygotowaną z papierem. Teraz będziemy starały się to przelać i nie rozlać, co może być nie lada wyczynem. Przelewamy. Jak widzieliście, ja sobie przygotowałam wszystkie składniki wcześniej i zrobienie tego ciasta zajęło może z 5 minut, nawet nie wiem, czy nie mniej. Nie wiem, czy nie dużo tej frużeliny będzie. W przepisie było 150 gramów. I do tego
Właśnie ten papier się tak słabo układa, no? Nie da się go zawinąć jakoś?
to nic, ale bez papieru niestety by nam...
No wiem, słabo się da wyciągnąć, nie?
Tak, więc dlatego użyłam tym razem papieru. No i robimy kleksy z frużeliny.
Trochę się Ale to...
Trochę dużo tej frużeliny moim zdaniem.
No strasznie dużo. Bo to one pewnie wpadną do środka.
Ale ta frużelina jest naprawdę dobra. Tylko dla mnie trochę za słodka.
No i to dużo poszło też do tego ciasta erytrytolu. Ciekawe, czy to nie będzie za słodkie to ciasto dla nas.
Na pewno z Wami się podzielimy, czy to nie jest za słodkie dla nas. Piekarnik nagrzany do 180 stopni. Wrzucamy. I pół godziny, około pół godziny, to wszystko zależy od tego, jaką macie foremkę. A więc jest 5:36, sprawdzimy o 6:00 i w międzyczasie będę za chwilę robić kruszonkę, ponieważ to jest masło mąka kokosowa, tylko można to, w przepisie był Thermomix, my nie mamy, będę to zagniatać ręcznie i 2 minuty przed wyciągnięciem ciasta trzeba po prostu to posypać i to będzie służyło za taką kruszonkę. Także widzimy się za pół godziny. No. Jak lubicie się bawić w brudną robotę, to to jest idealna brudna robota na kruszonkę. No mamy kruszonkę. Na moich palcach, co prawda? Teraz to zdejmę. Będziemy to zaraz posypywać. Tylko zerkniemy, jak tam się ma ciasto.
A co ono tak nie rośnie?
Troszkę urosło.
Troszkę.
A myślę, że jeszcze troszkę.
No dobra. Ale a kiedy dajesz tą kruszonkę?
Tak myślę. 2 minuty przed wyjęciem.
Aha, no sam.
Więc myślę, że jeszcze 5 minut, czyli za jakieś 4 minuty. Dobrze, więc ciasto już dla mnie wygląda na upieczone i wrzucamy dosłownie na 2 minutki naszą kruszonkę. Ja postaram się to zrobić w piekarniku, może się nie poparzę.
No, fajnie by było. A może wyciągnij to trochę.
A może jednak wyciągnę. <laughs>
No, trochę przynajmniej. Mogę ci to podtrzymać jedną ręką, żeby nie opadło?
Nie, ja to wysunę sobie. O, idealnie.
Dobra.
I po prostu sypiemy to.
O, troszkę urosło jednak.
Kruszoneczkę na wierzch. 2 minutki i wyciągamy, ale pachnie obłędnie.
Ładnie pachnie.
Bardzo ładnie, kokosowo.
Kokosowo.
Także za 2 minutki będziemy to wyciągać, a jak wyciągniemy, to oczywiście zobaczycie, jak będziemy testować. Wyciągamy królową dzisiejszego dnia.
Ale to chyba obiad powinien być królem. A, królowa jest ważniejsza, racja.
Oj. Wygląda dobrze, pachnie jeszcze lepiej.
Nie opatrz się.
Będziemy testować po obiedzie.
No musi trochę ostygnąć, nie?
Mamy nowy dzień. Nie zjadłyśmy wczoraj ciasta, ani go nie spróbowałyśmy, ponieważ zupa, którą widzieliście tydzień temu, nas napchała tak i nie miałyśmy miejsca, a więc poczekałyśmy do następnego dnia i dzisiaj rano na śniadanie zjemy ciasto. <laughs> Bardzo ketogenicznie. Ale zjemy dzisiaj ciasto,
Ej, ale to jest keto ciasto.
zaraz je odpakujemy. Ja zjem je z mlekiem migdałowym. Taką mam chęć dzisiaj na śniadanie. A ty, Beatka?
Ja chyba sobie zrobię kawkę jeszcze do tego.
A Beatka z kawką. Także idziemy odpakować nasze ciasto. Aj! Kurde, rwie się.
Wszystko zasłaniasz rękami.
No ale co mam zrobić, jak próbuję to wyjąć? Na razie skupiam się, żeby wyjąć papier.
O Jezu, wszystko wyciekło.
To nic.
To nie jest dla ciebie. O, pokaż. Mhm. Wszystko spadło na dół.
Cała kruszonka też spada.
Jeśli będziecie robili to ciasto i uda Wam się zrobić tak, żeby nie opadło na sam dół, to dajcie znać w komentarzach, jak to zrobiliście. U nas opadło.
Ja myślę, że to za duże kleksy były po prostu i trochę za dużo było tej frużeliny. 150 gramów na taką porcję to moim zdaniem jest za dużo. O, idziemy degustować. Idealne śniadanie. Jak dla mnie.
Fajne jest to ciasto w środku, takie mokre. Ja bym tego drożdżówką nie nazwała, bo drożdżówka jest w środku sucha i bardziej taka porowata. Super.
Myślę, że z tą frużeliną idealnie.
Tak. Ale ja bym dała chyba mniej cukru do tego ciasta osobiście. W sensie mniej słodzika. Bo frużelina sama w sobie jest mega słodka.
Jest słodka. Ale dla mnie
Super. Naprawdę fajne ciasto.
bardzo dobre ciasto.
Chyba dawno, nie dość, że dawno nie robiłyśmy, to jeszcze dawno nie było takie dobre, nie?
Tak myślę. Myślę, że to naprawdę fajne, godne polecenia. Także dajcie znać w komentarzach, czy będziecie robić, czy robiliście może, czy już znacie ten przepis. My jak najbardziej na plus, tak Miś?
Nie mogę mówić, bo mam zajętą buzię.
Jak zawsze. Także my jak najbardziej na plus. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, bo to bardzo motywuje nas do tego, by kręcić dla Was więcej odcinków. Zapomniałam nadmienić, że jak dla mnie ta kruszonka jest zbędna. Nie smakuje mi, ogólnie smakuje jak mąka kokosowa, więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby ciasto ładnie wyglądało, to jak najbardziej możecie dodać tą kruszonkę, ale jeżeli zależy Wam na smaku, to nie dodawajcie, szkoda zachodu. To tyle. To mówiłam ja, Kinga. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!